W piłce nożnej mamy trzy okresy: off-season, pre-sezon i in-sezon. Aktualnie znajduję się w in-sezonie. W tym okresie najważniejszym dniem, do którego się przygotowujemy, jest mecz, ale jest coś jeszcze ważniejszego od samego meczu – przygotowanie. Jest taki świetny cytat Phila Knighta. Wola wygrywania nie jest nawet w połowie tak ważna jak wola przygotowywania się do wygrywania. Bo każdy chce wygrywać, ale nie każdemu chce się do wygrywania przygotować.
Dobra, mamy match day -3, przez to, że brakuje mi chwili, żeby to zmontować, bo tak naprawdę albo trenuję, albo śpię, albo pracuję. Ale gdy pojawi się więcej czasu, to na pewno wszystko to zmontuję. Nie wiem, czy z tego treningu pojawią się jakieś elementy, ponieważ, tak jak wspominałem, mam mało czasu i chciałbym to jak najszybciej i najskuteczniej przeprowadzić.
Dobra, na pierwszy rzut po rozgrzewce i po podgrzaniu ciała z piłką wlatuje ćwiczenie na wzmocnienie biodra i ogólnie kolana i całej nogi, na lewą zarówno jak i prawą nogę po 30 sekund, z tego co pamiętam. Następnie mamy martwe ciągi na jedną nogę z delikatnym elementem chaosu, uderzając tą piłką o podłogę. Dalej mamy takie przeskoki do przodu na obie strony, które mają też wzmocnić właśnie biodro. Pomiędzy seriami w odpoczynku robiłem sobie jakieś tam żonglerki, zabawa z piłką, aby nie marnować czasu, cały czas budować te ćwiczenia. Dalej mamy tutaj przedstawione wzmacnianie w pozycji 90-90, gdzie musiałem lewą nogę przenieść nad prawą nogą. Ma to za zadanie głównie wzmocnić biodro. Oczywiście wykonywałem to na obie strony. Znowu w pozycji 90-90, takie to jakby przestawianie nogi.
I na sam koniec został Copenhagen Plank, gdzie wykonywałem go po 30 sekund na stronę i to jest właśnie świetne w tym, że mam nagrane wideo, bo widzę, że trochę jestem połamany i teraz będę mógł to dzięki temu poprawić. To jest właśnie ta wartość analizy i nagrywania siebie podczas ćwiczeń. Przenosimy się na trawę, tutaj wykonałem ćwiczenia plyo. Pierwszy z nich to jest potrójny wyskok z jednej nogi i lądowanie na dwóch nogach. Pomiędzy seriami także tutaj dodawałem elementy z piłką, różne zamarkowania, ochronę piłki itd., itd. Kolejne ćwiczenie plyo, wyskok z jednej nogi w bok na dwie i przeskok do przodu. Dalej wspięcie na palce i szybkie eksplodowanie do wyjścia do boku i powrót. I ostatnie ćwiczenie w tej fazie treningu, wspięcie na palce i przejście 3 razy do boku. Na koniec treningu wykonałem jeszcze 3 ćwiczenia z piłką pod szybkie prowadzenie, ale nie zdążyłem nagrać i nie będzie ich w tym materiale, ale za to jest jeszcze jego dalsza część.
Po treningu wleciały tortille i dopiłem kreatynę, a tam już czeka shake, którego zrobiłem z dwóch bananów, mrożonych wiśni, białka, mleka, kakao i wiórek kokosowych. Teraz wlatuje też rolowanie i wleci też rozciąganie. I od razu przy okazji rolowania takie przemyślenie. Czekajcie, bo jest światło słabe. Albo skupiamy się na reagowaniu, albo na tworzeniu. I jest coś takiego jak autosabotaż i ja to widziałem po sobie, że jest takie coś, bo na przykład kiedy ja nie działam, nie robię czegoś konstruktywnego, to po prostu albo marnuję swój czas, albo robię coś, z czego potem nie jestem zadowolony i co w ogóle nic nie wnosi do mojego życia, nie pomaga w niczym i tak naprawdę najważniejsze jest to, żeby kreować i działać. Czasami działanie to może być też odpoczynek, na przykład Więc nie warto tego rozpatrywać tylko, że jest to jakaś czynność, ale może być na przykład odpoczynek. Podsumowując te słowa, to albo agresja, albo autoagresja. I mówiąc tutaj o agresji, nie chodzi mi o zachowania agresywne, czyli bicie się z kimś, czy inne takie tego typu najprostsze przykłady, które przychodzą na myśl, a mówię o agresji w działaniu, czyli o inicjatywie, o sięganiu o to, co chcesz, a autoagresja, czyli po prostu autosabotaż, przypisz sobie, co tam uważasz, jaki jest twój autosabotaż.
I po raz kolejny się gdzieś przenosimy, tym razem do kuchni. Bardzo prosty przepis na tortillę z jajecznicą, z pieczarkami. Zacznij od pokrojenia cebuli i pieczarek. Na patelnię wylej oliwę z oliwek, wrzuć najpierw cebulę, potem dorzuć pieczarki. Niech to się wszystko zrobi, do miski wbij jajka i roztrzeb je. W moim przypadku było to 5 jajek. Daj wszystko na patelnię i mieszaj, aż dojdzie to do konsystencji, jaką uważasz, że będzie dobra dla ciebie. Przekładasz to na tortillę i układasz dowolnie tak jak ty chcesz, ze składnikami takie jak ty chcesz, a za chwilę pokażę ci moją propozycję. Tortillę, układasz na niej jajecznicę, plaster żółtego sera i jakieś warzywa. W moim przypadku był to pomidor, możesz sobie dorzucić jakiś szpinak, jakąś rukolę, coś co lubisz, albo jakieś inne dowolne warzywo. Zawijasz to, tutaj masz na filmie pokazany sposób, w jaki ja to robię i uważam, że jest on bardzo dobry, bo nic się nie rozlatuje. Dodajesz do opiekacza, opiekasz chwilę, aż będzie przypieczone i gotowe. Smacznego.